Dzisiaj jedziemy podzielić się naszymi zwierzakami. Podzielimy się królikami z takim państwem, którzy w pożarze trzy miesiące temu stracili wszystko. No i podzielimy się chociaż tym, co mamy. Wiem, że ten pan chciałby zacząć hodować króliki, więc zakocimy dzisiaj jedną samicę, przynajmniej spróbuję, dorosłą, i dam mu tą samicę na rozhodowanie. I do tego dam jeszcze trzy młode samiczki, takie do krycia na wiosnę, niech sobie hoduje, niech, niech ma jakiś początek stada. Dobra, to pakujemy. Mamy dwie takie samice po termondzie. Ładne, duże, roczne. I spróbuję je dopuścić dzisiaj. Może się zakocą. To no spokojnie. To ten pan miałby sobie na początek hodowli. To chyba nie jest jej dzień najlepszy.
No poczekaj. No.
Nie, nie, nie.
Nie.
Chodź, chodź, nie męcz się, kawaler. O, niech on się nie męczy. To damy mu drogę. Chodź. Ja też w tym roku odchowałam miod fajny. Co prawda tylko cztery sztuki, ale pięknie porosły. O, to to będzie. O.
A, chodź. Dobra. To do bagażnika ją.
O taką.
To bierz.
Olbrzymki.
Tą.
Tamta ma chore oko, to ja nie będę dawać. Od urodzenia coś nie widzi.
No.
No na pewno dziewczyna. Może czarną jakby było. Każda byłaby inna. Chodź tu.
To samiec.
Tak myślisz?
No bo krył już.
Tak. Dziewczyna. O, i będzie miał pan trzy kolorki sobie.
To na pewno samiec? Dawaj.
Nie, samiec. Króliki jadą do nowego właściciela. Burgundzki samczyk. Samica dorosła zakocona po termondzie i trzy... Aha, czarnej już tu nie ma. Nie, jest pewnie... Aha, tam jest za klatką. Dobra. I jadą czarna, biała i szara. Trzy samiczki na początek hodowli. To wyruszamy. Jedziemy do miejscowości Zacisze.
Dojeżdżamy do gospodarstwa, które się spaliło. Został tylko dom, jeden traktor, samochód i gospodarze. Mam nadzieję, że prezent się spodoba. Spalona obora. Straszne. Tutaj stały krowy mleczne. Spaliło się trzydzieści sztuk bydła. Dwa traktory, belarka, siewnik. Będziemy od tego pana kupować belę siana. Więc przywieźliśmy flis do przykrycia. Tutaj ściany. Tutaj widać ściany spalonej obory.
No przed chwilą deszcz zaczął, przestał padać.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Jeszcze raz dzień dobry.
Przyjechaliśmy do pana z takim małym prezentem. Przyjmie pan?
A co ja z tym zrobię? Jeszcze kwiateczki wojny trzeba.
Ta jest, ta jest zakocona już.
Właśnie zakociliśmy tą samicę, trzy młode samiczki na rozhodowanie.
Większą.
To trzeba do żony, bo żona więcej królikami się zajmuje jak ja. A nie mam telefonu zadzwonić.
No to.
Zaraz chwilę.
Do powolutku.
Chwilę, chwila.
Mam wrażenie, że prezent się spodobał. Pomożemy też może troszkę w ten sposób, że kupimy sianko. Zawsze jakiś grosz wpadnie. Przywieźliśmy flis, żeby zdjąć tą folię, okryć flizem i będziemy czekać na jakiś transport.
Zaraz żona przyjdzie. Bo żona królikami się zajmuje, ja...
Żona się zajmuje królikami. No to może pan w tym czasie troszkę nam opowie, jak to wszystko wyglądało, co tu się wydarzyło.
Ta. No był wielki pożar, wielkie ognisko, jak ja teraz już mówię. W Wielkanoc, czwartego kwietnia, raniutko wzbudził mnie ogień. To wszystko stało już w płomieniach. Zginęły zwierzęta, budynki i maszyny. To się spaliły trzy ciągniki oraz tam maszyny towarzyszące, prasa i tam takie inne rzeczy jeszcze. Wszystkie drobne rzeczy, bo miałem tego dość dużo.
No i do tego zwierzęta, ile tych było tu?
Tak. Zwierząt było krowy i młodzież trzydzieści sztuk.
Hmm, brak słów.
O, to już teraz to ładnie wygląda. <laughs> Bo już troszkę posprzątane.
Przyszła pani gospodyni.
Przywieźliśmy taki malutki prezent od nas. Może być?
Dziękuję bardzo.
Tak.
Dziękuję bardzo.
To jest, to jest roczna samica.
Tamta już zakresona.
Dzisiaj ją pokryliśmy przed wyjazdem. To może ten, to może będzie coś z tego. To są trzy młode samiczki. I to samczyk niespokrewniony, tylko takiego miałam. To na przyszły rok.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Ale gdzie teraz ich wsadzimy? Jeszcze klatek.
No trzeba, trzeba klatki robić.
No klatkę, ale jeszcze bramek brakuje, bo myśmy na niedzielę.
Dobrze, jakoś pozostawiamy.
Będzie pretekst, żeby...
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Ojej. To z takim młodym to bo samiec będzie od tego. Czy...
Ja już na wszelki wypadek oddzielam w tym wieku.
Nie, roz, ale chociaż dwa, trzy dni postoją.
Nie, ale nie, nie o to chodzi. Ale choć ze dwa, trzy dni z tą metalową odwiozę później.
No to... A to nie ma problemu.
No, dziękuję bardzo.
No, bo to... No. To jakieś rasowe?
E, tak, to jest burgundzki samiec.
To jak, jakby był za mały, to może pan sobie wymienić, później z kimś się
No.
Bo, bo
zawsze zamienić.
Bo my mieliśmy te niebieskie.
my... Niebieskie te, te kapleuchy.
A barany.
Ale to były takie, nie, nie była czysta rasa.
Mhm.
Bo teraz słabo, ciężko dostać czyste rasy barana.
Nie, a
I te, bo na giełdzie mój kolega z wojska dawny taki stoi, on sprzedaje tam, on hoduje i sprzedaje tam co roku.
Ale mieszańce...
I myśmy w niedzielę mieliśmy do niego jechać, tam byliśmy trochę umówiony.
robić klatki, no.
Nie wziąć, on ma takie dość duże. On ma tam mieszancy rozmaite, ale
Dziękuję bardzo.
Właśnie według mnie to mieszańce są najlepsze, a bardzo fajnie się sprawdzają. Ta, ta dorosła samica to jest mieszaniec z termoncką rasą. One bardzo fajnie przybierają na masie.
ja nie znam się na raz.
No to ja tylko mówię, no nie?
<laughs> Bardzo ja.
My mieliśmy te niebieskie takie mieszance i tak, no ja, ja hodowaliśmy tyle co sobie, no.
I... No przepraszam, w pożarze jeszcze zginęło chyba ponad dwadzieścia królików z
Spaliło, spaliło się
O Jezu.
klatkami.
osiem było takich już takich siedmiomiesięcznych, bo mąż nie zdążył do zabicia.
Się usmażyły. Do zabicia już takich, bo
I samka z małymi, i samiec, i dwa z grudnia.
jeszcze, bo to,
Także było wszystkiego.
to było trochę tam. I się usmażyły. Wszystko, wszystko zginęło. No pół do czwartej to już nad dachami było z pięć metrów ognia. To było trochę ogniska. Straż od czwartej rano do jedenastej w dzień walczyła tutaj, wszystko sprzątała.
Mhm.
Część pieniędzy została,
I, i dasz link.
Bo,
pieniądze zostały wycofane na ciągnik, ale
bo ciągnik,
Aha.
nadal zrzutka
Aha.
ale zrzutka jeszcze
istnieje.
Ty.
I to
została jako tam, nie wiem, bo nie mamy wejścia na to, my tam nie
Mhm.
my nawet, my nawet nie chcemy tego, bo nam chcieli to założyć, bo i
wchodzimy.
To,
siostry, córki są, ale ja nie chciałam zakładać, wiedzieć, to jest
I
to fajnie, bo powiesz w filmie, że rzutka jest zrobiona, żeby wpłacać.
co kto, co kto da, nie
że no, bo
Mhm.
chcę wiedzieć kto, ile i jak to jest.
tak, no mo można trochę sfilmować, bo to za to zrzutkę jest, no troszkę dołożyliśmy, to za to zrzutkę jest kupione.
Aha, za zrzutkę został kupiony już ciągnik z turem.
Tak, no nie, no.
A co jest, co jest takie najpotrzebniejsze teraz w gospodarstwie? Takie najpilniejsze, że tak powiem.
To jest tak.
Oprócz oczywiście odbudowy jakiejś tam z maszyn, na przykład z urządzeń, co...
No z maszyn na razie w sumie tak troszkę już pozbieraliśmy takich najważniejszych.
Ciągnik jest, belarka jest.
Ciągnik jest, belarka jest niepłacona, ale zostanie i zostanie, już jest.
Ale weźmiemy, weźmiemy tego na
Bo pierwszą mieliśmy ją na, na testach tak zwanych, bo to używana jest.
Mhm.
Przywiózł znajomy, wytestować ją, no nią belowaliśmy, przerobiliśmy wszystko.
Mhm.
No i to tak do nawozów siewnik jest, do zboża jest, tylko jeszcze nie przywieziony, bo gdzieś tam u właścicielki jest, ale tylko przywieźć zostaje. No i to tak z maszyn na razie wszystko.
pomoc przy budowie będzie potrzebna, jak będzie budowa.
O, no, pomoc, materiały już są, już są, już
O, pomoc przy budowie, materiały. A są, są.
Już są, już już mąż
są, stoją.
Mhm.
prowadził materiały, no to pomoc będzie jakaś duża.
Już sprawdzone.
Pomoc przy odbudowie, może ktoś by
No,
No i więcej.
miał jakieś możliwości.
tak, szczególnie będą mu
Bo, bo to będą murowane ściany, tak?
Tak, ściany murowane.
teraz murowane.
Bo były drewniane.
Tak, były drewniane. Temu tak mocno się paliło. I to, no.
Najważniejsze, że przeżyli gospodarze i...
Żona, ja się obudziłem i zacząłem dzwonić na straż, żona wybiegła. Czy dom się nie pali?
Mhm.
A to akurat był wiatr z tamtej strony.
Mhm.
I był strop drewniany jeszcze w oborze.
Mhm.
No na, na ocieplenie tam była słoma, jeszcze i siano leżało. I była taka warstwa, no tam słoma, tam było wszystkiego. Takie na ocieplenie, żeby tam nie było wiało. Tu te śmieci, to wszystko tak na dom gnało. No to jeszcze bydło ryczało. A już
Ojej.
Jak ja wyszłam już nie.
później wyszliśmy, to już było cisza.
No to widać, jaki był ogień, jakie było ciepło, bo po kasztanie.
A rzeczywiście, że kasztan jest
Jak na kasztanie, jak
Tak, trochę,
nadpalony po lewej stronie.
na kasztanie jedzie, to wszystko.
tak. Bo było więcej, później troszkę tak.
Widać, jak kasztanowiec troszkę się przyjarał, że nawet już nie odrosły liście na wiosnę. Pewnie psychicznie po prostu najgorzej, najtrudniej, prawda?
Już, już teraz jest trochę lepiej, ale to nie jest, to nie jest to.
Agrounio, takim trzeba pomagać. Gospodarzom, którzy stracili dobytek całego życia. Spalona prasa, w której sobie wróble zrobiły gniazdko. Spalony ciągnik z turem. Spalona nowiuteńka zgrabiarko, przewracarka czy coś takiego, która była przywieziona zimą i nie została nawet ani razu użyta. Kolejny spalony traktor.
Tylko druty z opon zostały. Siewnik do zboża. Spalone konewki. Masakra. Tu już jakieś maszyny, które udało się, nie wiem, chyba kupić. No i spalona obora, w której zginęło trzydzieści sztuk bydła mlecznego i cielęta. Ale co myślicie o tym, żeby jakoś wrócić do jakiejś takiej hodowli większej, czy...
Znaczy już do dużej hodowli wracać nie będziemy mleka, tylko już, no już młodzież, no bo do emerytury trzeba zaczekać. No brakuje kilka lat dla męża i dla mnie. Dla męża dziewięć lat brakuje mi sześć, no to, to jeszcze trochę tego, no ale już ocielaczki i tak, no i trochę kur zacznę hodować, trochę tak, no, no trzeba czymś.
Mhm.
A jak będzie dalej, to zobaczymy. Już na mleko to już było od początku powiedziane, nie wrócimy. To już jest ciężko, to jest bardzo ciężko, to i to jest obowiązek.
No. Te klatki zobaczymy.
Bo tutaj wszystko porobione.
No, fajne, duże klatki. A, już nawet te bramki są.
Duże tutaj.
Znaczy drzwiczki nawet już są.
Tak, tylko dzisiaj siatkę yy, brał, żeby tutaj, żeby zdjął, ale to deszcz, to zresztą taka pogoda, to też robić nie można na podwórku cały dzień.
To elegancko. No tak. No spoko. Będą miały gdzie mieszkać te króliczki. Super. A tu pewnie cielaczki spały, tak?
Tak, i tutaj zawsze były duże byki, takie zawsze, które już do sprzedania, to zawsze tu było tak odgrodzone, no bo żeby to tam razem jak spuści się czy co, żeby nie przykrować.
Tu, tu, tu czy tu, tylko mało osobno, a samkę osobno. Zaraz tu czym się przy... A i tak nie wyskoczą. A ja przyjdę zaraz tu. A dziewczyny nie będę nie wiedzą, bo by zaraz przybiegli, bo mamy wakacje.
Ona chce po gwoździku wbić.
Tak? O, tego nikt nie ruszy.
No i dobrze. Niech się hodują.
A ta samka kiedy była zakazana?
Dzisiaj przed odjazdem.
A, dobrze, o, to...
Może, może coś z tego będzie, no.
O, no, nie, nie, nie. A czemu nie?
Teraz zobaczymy, jak działa traktor kupiony za pieniążki ze zrzutki.